Zastanawiam się, co sobie w, takiego zamówić, co by tak najbardziej sobie wrzucić na ząb. Mm. Pamiętaj, zawsze płucz owoce i warzywa, bo ja mam łapę. Numer trzy, numer trzy, uwaga. Że tam stał chłop i na mnie patrzył, bo był z psem i, i wiesz, jaką minę miał? Siemano wiara, it's your Chef. Jak widzisz po tytule, dzisiaj robimy sobie zwariowany challenge, żeby troszeczkę pomóc sobie w trzymaniu makrosu. Wszystko, co dzisiaj będę jadł, wszystko, co dzisiaj będę jadł, będę musiał podrzucić do góry i złapać do ust. Jeżeli nie złapię, nie jem, a jeżeli złapię, to jem. I ogólnie ten zabieg ma pomóc w trzymaniu makrosu, bo wtedy będę musiał selekcjonować produkty, będę musiał podrzucać do góry. No i co? I zobaczymy, czy po tym zabiegu schudnę, czy przytyję, czy nie, czy nie, czy tak, czy tak. A jeżeli tego jeszcze nie robisz, nie subskrybujesz tego kanału, gościu, najwyższa pora wdusić czerwony przycisk na szary, bo pamiętaj, powiększamy naszą ro rodzinę wiary liczącej makro i dołącz do nas już teraz, zniszcz ten przycisk subskrypcji i lajków. No to co, zabieram cię do sklepu, jedziemy do Lidlora, bo chyba to jest najbliżej i co, może tam jest McDonald's. I do Maka też wstąpimy, coś sobie wybierzemy do Maka. Coś takiego, co będzie rzucable i do ryja, bralable. Nie wiem, czy tak się mówi, ale tak powiedziałem. Pyk, więc idziemy sobie obczaić, jakie produkty są najbardziej takie podrzucalne do góry. No i co? Idziemy obczaić. Ty, może bułeczkę, o. Jakieś źródło białka teraz, które będzie można podrzucić. Mam, patrz to, weźmiemy sobie to. Mm, wędzony filet z piersi. Będzie można podrzucić, złapać i do... O, patrz to, to będzie, to będzie idealne. Pomidorki będziemy sobie. To z racji tego, że tu mamy maka, że tu mamy maka, widzisz, to jest McDonald's, to co? No to co, nie pozostaje... Wyłącz tą muzę. Nie pozostaje mi nic innego jak jedziemy do maka, gościu, no bo co? Trzeba podrzucić coś z maka na ząb. Chłopie, w pasach, pamiętaj, w pasach do McDonalda musisz jechać zawsze. Zawsze jedziemy w pasach do McDonalda, więc teraz jedziemy i zapytamy się, co nam zaproponują, żebyśmy wrzucili sobie szybko na ząb.
Dzień dobry, proszę złożyć zamówienie.
E, dzień dobry, ja się zastanawiam właśnie, co sobie w, takiego zamówić, co by tak najbardziej sobie wrzucić na ząb. Mm, może niech będzie hamburger, jeden ham, hamburger, o.
Słucham dalej zamówienia.
E, to będzie wszystko.
Tam cztery złote zapraszam.
Dobra, dziękuję bardzo. Jedziemy zapłacić czwóreczkę, gościu. Dzień dobry. I kartą płatność, jak można. O, dziękuję. Hamburger będzie wrzucany na ząb, gościu. No i co, ogólnie powiem ci, że ten challenge zapowiada się na taki mega, mega, mega podrzucający, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw łapę w górę właśnie teraz, pomóż zniszczyć algorytm, gościu. No i co, czekamy na bułeczkę z maka, a ja od razu ją zjem, nie, nie czekam. Idziemy, gościu, gdzieś sobie usiąść, ja sobie postoję, porzucam sobie.
Głodny, głodny jestem, ej, bo w ogóle nie wiem, czy ci mówiłem, ale byłem na gymie, cześć, to byłem na gymie. No jestem mega głodny, ja pierdzielę, jestem tak głodny, że po prostu zaraz tego hamburgera podrzucę. I nie wiem, czy go dzielić na części, czy całego. Nie no, całego chyba nie zrzucę, chyba podzielę go na części i podrzucę. Zobaczymy, gość, jak to wyjdzie w praniu. Jo, dobra, pyk, kładę cię na dach, gościu, bo muszę, patrz, wszystko przygotować. Patrz to, tu będzie kładzone. Jestem tak głodny, że już nie mogę, patrz to. Cheeseburger, znaczy nie, burger już jest, gościu. Burger jest już gotowy. Burger gotowy i patrz to, zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie. Chłopie, zwieje mi wszystko, pato. Bułeczkę podrzucamy. Czy mi się uda, czy nie? Zobaczymy. Pierwszy trik. Uwaga, pierwszy raz. O, prawie całe. <laughs> Drugi. Bum. Jak, jakaś pani szła. Numer trzy. Numer trzy, uwaga. I, i jedziemy dalej. U, uwaga. I ostatni. Ostatni. Na luzie gościu wjechało, więc co? Pierwszy posiłek za mną. Nie mam nic do picia. A jak będę pił teraz? O kurde, podrzucę wodę. <laughs> Szczaiłem się przed chwilą, że tam stał chłop i na mnie patrzył, bo był z psem i, i wiesz, jaką minę miał? Taką. <laughs> Jestem już na chacie, patrz to, bułeczka i mięsko przygotowane, zaraz będziemy to konsumować. Znaczy ja będę sobie konsumować, zobaczymy, czy w ogóle się tak uda całą zjeść taką szynkę, gościu, czy nie, zobaczymy. Ło, prawie wyleciało. Chłopie, jakie szejki będą zaraz tym zacząć. Pato, tak się ściąga skórę, pato. Dawaj szynę, gościu. O, tak. Dajemy mi pole do popisu, czyli tu wystarczy, wystarczy, mamy. Pato, białko trzeba uzupełnić po siłowni. Uwaga, pato. Tak się prezentuje szyneczka i pato. Bum. Zmieniamy kadr, teraz tu. Taka bułka. Szyneczka. Bum! Buła. Bum. Ogólnie tak, widzę, że jest to fajny sposób, bo podczas żarcia coś się dzieje. Gościu, nie myślisz o tym i szybciej się nasycasz, bo zanim to trafi do twojej buzi, musisz podrzucić, złapasz i to trochę trwa. I w tym czasie dochodzi do ciebie, że jesteś już nasycony. Ale zjemy tą szynkę całą. Pato. Bum, bum, bum. Bum. Pato.
Tarapatał pod nogą. Dobrze zwariował. Nie no masz, poczęstuj się. Za wolno, gościu. Musisz refleks popracować i gościarko. Pato. Szynka. Wow, wow. <laughs> Bum. To jest takie proste, gościu. Nauczę cię, to jest takie proste. Bierzesz, podrzucasz. I bum. Mega easy. Kolejny plus podrzucania i łapania w powietrzu. Palisz więcej kalorii. Bo podczas żarcia ruszasz się, gościu. Bierzesz bułkę, podrzucasz. Nie, i musisz doskoczyć i złapać. Refleks ćwiczysz, kroki, mniej jesz, lepsza sytość, same plusy. Cześć to? Same plusy, gościu. Ostatni kawałek szynki, bo to już tu nic nie ma. Szynki nie ma. Bułki nie ma. Kawałek szynki został. Jedziemy, hops, ostatni. Uff. I następny posiłek będzie już za chwilę. Wow, słuchaj, tak jak obstawiałem, jest godzina, patrz to, jest godzina siedemnasta. Jest godzina siedemnasta, a powiem ci, że ja wcale nie jestem głodny, więc na serio, ten patent z podrzucaniem działa. Ja jadłem tylko to dzisiaj, o, przyrzekam ci, przyrzekam, ja jadłem tylko to, nie oszukałbym cię. Ale tymczasem pora na pomidorki, opłuczę sobie je ogólnie, bo wiesz, ogólnie tak, polecam ci płukać tak, kupu, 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 kupu. Ogólnie pamiętaj, zawsze płucz owoce i warzywa. Zawsze płucz owoce i warzywa, bo ja mam łapę. <laughs> Po co te wszystkie jakieś tam spryskowane? Dobra, więc co, mamy pomidorki i zaczynamy jeść. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Idziemy po rekord, gościu. Pięć. Uuu. I w ogóle sprawdź w necie, jaki jest rekord Guinnessa w podrzucaniu. Bo tutaj mam pomysł. Chcesz odcinek? Pobijamy rekord Guinnessa w, po, w podrzucaniu. Ob obczaję, czy jest taki rekord? I go pobijamy. Bo nawet ci powiem, że dobry w tym jestem chyba, nie? Uh. I robimy kroki, robimy kroki. Uh. Spadło mi, ja nawet nie podrzuciłem. No do kibla. Nie złapiesz, nie jesz. Uh. For free.
Two seconds, Chalmers.
Michael Jordan. Raz, dwa. Gościu robi home run.
Shot clock.
Home run, gościu, trafiłeś na i ba baza.
Paul.
Zaliczone. I teraz to za trzy.
I would disagree with Steve. I like where the calls are right.
Uh, ale nabiło po tych pomidorach. Trochę zostało tych pomidorów, ale zaczynamy, pato. Gościu, jestem w formie dzisiaj. Dawaj znać. Czy chcesz więcej zwariowanych?
Challenge. Od sufitu się odbiło. Będzie plama? Chłopie. Gościu. Ja po prostu mam talent do łapania rzeczy w powietrzu. Nie ma już nic. Przypnę ci klatę. Pato, sproszkowana klata. Trzeba kolacja, bo dopiero jest piąta, gościu, co się będę walił? Będę się głodził? Nie, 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 nie. W ogóle może chcesz taki odcinek? Jak robić tak, żeby jeść dużo jedzenia, a trzymać formę? Chcesz taki odcinek? Daj znać, daj znać, czy chcesz taki, jak to robię? Że jem, że jem, że jem dużo, a po prostu aż tak, znaczy w sumie ty, ale nie widać tego aż tak mocno, ale może chcesz, może chcesz. Właśnie zdradziłem ci sekret, robię kroki. <laughs> Dobra, więc teraz będziemy robić kolację dopiero pod wieczór, więc teraz upuszczę ci kamerę i widzimy się już przy stole, bo kolację, pamiętaj, je się przy stole, okej? Dobra, bang, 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 pora na kolację, patrz to. Z racji tego wierzę jajeczko, oczywiście z racji tego, że jest to rzucany challenge, to jajko trzeba przełożyć, o właśnie tak. No i co, do tego bierzemy dwie marchewki, więc gościu iście mega sztosowa kolacja, jaja i marchewa, podrzucane, wszystko będzie przy stole. Bum, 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 godzina dwudziesta pierwsza jedenaście, pora na kolację. Pato, jajeczko i teraz ciekawe, czy uda się tak podrzucić całe jajo. Uwaga, pato, całe jajo. Dobra, więc uwaga, próbujemy. Nie wiem, czy to wyjdzie, gościu, całe jajo. Nie mam takich ust pojemnych, gościu, patrz to, to jest jajo, są moje usta. No nie wiem, zobaczymy. Puh! Chyba się udało. Dobra, no to co, kolejna marchewka. Bum, ostatnia marchewka. Jak królik. I pamiętaj, gościu i gościarko, jedz warzywa, bo warzywa są bardzo, bardzo zdrowe. Jedz warzywa. A najlepiej to jedz je tak. Mega easy. Ej, patrz to, za uchem coś tu masz. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Daj pogryź. Kolejny challenge za nami, ogólnie dawaj znać, czy robimy więcej szalonych challenge, gościu, czy nie. No i co? Jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba na dzwonek. Widzimy się w kolejnym materiale, który będzie na kanale już niebawem, a ty pamiętaj, poniedziałek, środa, sobota, filmy trzy razy w tygodniu. Meldujemy się na kanale. Yo, yo, yo. Podrzucić jeszcze coś? Kamerę podrzucę. Ło! A i czekaj, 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 gościu i gościarko. Tu masz jeszcze trzy ostatnie filmy. Są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie. Są lepsze niż ten. Pa, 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 pa.